Bitcoin zbliża się do magicznej bariery 100 tysięcy dolarów. Media huczą coraz głośniej o kryptowalutach, a eksperci spekulują, że już niedługo zobaczymy 200 tysięcy dolarów za bitcoina. A ty? Być może nadal masz poczucie, że omija cię szansa na szybki i duży zarobek. Koniecznie obejrzyj ten film, by zwiększyć szanse na zarobek, a przede wszystkim zmniejszyć szanse na stratę swoich pieniędzy. Zapewne już nieraz widziałeś historię sukcesów, jak wiele młodych osób staje się milionerami, multimilionerami właśnie dzięki inwestycjom w rynek kryptowalut. Być może widziałeś również historię osób, które nie kończyły z happy endem, a z czymś całkowicie przeciwnym, wybierając ten rodzaj inwestycji. Jak dla mnie to bardzo ważne, by dostrzegać te dwie skrajności, a nie być zaślepiony tylko i wyłącznie jednym możliwym scenariuszem. Tak, uważam, że jeśli dziś początkujące osoby, całkowicie nowe na rynku, wejdą w rynek kryptowalut, zainwestują obecnie swoje pieniądze, będąc zaślepione wizją 200 tysięcy dolarów za sztukę, jeśli chodzi o bitcoina, to większość z nich straci swoje pieniądze. Po prostu sprzeda na stracie. Jednakże uważam również, że osoby, które całkowicie, całkowicie nie widzą szansy na zarobek na tym rynku, również można powiedzieć, że poniekąd tracą tą szansę. Też nie ukrywajmy, że początkujące osoby, które zainwestowałyby na przykład, załóżmy 100 tysięcy złotych i zobaczyłyby zjazd 40% swoich pieniędzy w dół, to większość z nich by spanikowała i sprzedała na stracie. Więc patrząc na ten scenariusz, dużo lepiej mieć nawet te 100 tysięcy złotych oszczędności w polskiej walucie i tracić na wartości, niż zainwestować i stracić. I z tych 100 tysięcy posiadać już tylko 60 tysięcy. Zobacz, ty być może myślisz o wejściu w bitcoina przy cenie, jak teraz można zobaczyć, 99 tysięcy dolarów. Widzisz gdzieś ten odjeżdżający pociąg i nie chcesz się spóźnić. Jednakże ja już osobiście przy poziomie 85 tysięcy dolarów za sztukę sprzedałem 20% swojego portfolio. Dlaczego? By już dziś powiedzieć, że nie jest możliwe to, abym stracił swoich pieniędzy w tym rynku. Ze względu na to, iż wyciągnąłem już swój wkład. Skupiłem bitcoina po 16 tysięcy dolarów za sztukę, sprzedałem po 85 tysięcy dolarów za sztukę. Jest to mnożnik 5x. Kupiłem tanio, sprzedałem drogo. I bez znaczenia, że Bitcoin może za miesiąc kosztować 200 tysięcy dolarów i sprzedałem bitcoina za małą sumę.
To dla mnie nie istnieje. Nie mogę powiedzieć, że sprzedałem bitcoina za małą sumę w sytuacji, gdy pomnożyłem swoją część razy 5. Mam też takie swoje przemyślenie po tych kilku latach na tym rynku. Przede wszystkim polega ono na tym, że my możemy jedynie zwiększać lub zmniejszać prawdopodobieństwo na zarobek, jak i na stratę. Jak dla mnie obojętnie jakim scenariuszem nie zainwestowalibyśmy swoich pieniędzy, to nigdy i nikt nie powinien powiedzieć, że na 100% zarobimy. Obojętnie czy wchodziliśmy 2 lata temu, teraz czy rok temu, to nadal nikt nie ma szklanej kuli i tych 100% po prostu nie ma. Nigdy. Więc mimo wszystko, że na tym rynku również jest ta czteroletnia cykliczność, póki co większość się sprawdza, to nadal nie możemy założyć, że będzie to trwało wiecznie, albo że w sumie już dziś, za miesiąc, 2 miesiące czy rok to się wszystko nie skończy, jednak się coś zmieni i tak nie będzie. Dlatego też po prostu rozsądek nie pozwala mi myśleć w ten sposób i być taki zaślepiony. I również ten rynek zaskakiwał wielu ekspertów i pokazuje nam to właśnie tą niepewność odnośnie powtarzalności pewnych kwestii. Idealnym na to przykładem, że nigdy nie ma stuprocentowej pewności, że jeśli coś wydarzyło się raz, dwa razy, trzy razy, to wydarzy się znów i znów i znów, jest to, że mieliśmy tutaj na rynku kryptowalut pewnego rodzaju paradygmat. De facto jest dużo paradygmatów. Jednakże jeden z nich zakładał, że Bitcoin w danej hossie, a później w bessie nie spada poniżej ATH, czyli tego najwyższego punktu z poprzedniej hossy. Tak więc jeśli w 2017, jeśli Bitcoin miał swoje ATH mniej więcej na 20 tysięcy dolarów, tak w kolejnej hossie nie powinien spaść poniżej właśnie tej kwoty. A co się stało? Bitcoina można było kupować śmiało po 16 tysięcy dolarów. Najważniejsza zasada inwestowania w kryptowaluty. I jest to mówione na prawo i lewo, jednakże trzeba to cały czas powtarzać. Zainwestuj naprawdę tyle, ile możesz stracić. Zrób sobie po prostu takie coś, że te pieniądze, które przeznaczasz na ten rynek, de facto nie istnieją. Czyli wyobraź sobie już dziś, że je tracisz całkowicie, ich nie ma. I najlepiej właśnie w ten sposób podchodzić do inwestycji na tym rynku, ale uwaga, od razu mogę dać taką swoją radę właśnie ze swojego doświadczenia z tamtej hossy.
To często jest kwota, którą sami sobie zakłamujemy. Oznacza to, że wydawało mi się, że wrzucając konkretną sumę, ja już tego nie mam, stracę to, nic się nie dzieje. Jednakże potem, gdy przychodziło co do czego, to jednak emocje i tak brały górę. Więc patrząc na to pod tym pryzmatem, należy naprawdę rozsądnie do tego podejść. Drugą taką zasadą, którą dorzuciłbym do tego, jest przede wszystkim zasada związana z tym, by inwestować i wrzucać pieniądze w ten rynek, gdy trwa bessa. Jak zarobić 1 milion złotych na bitcoinie? Analiza wsteczna zawsze skuteczna. Jednakże spójrzmy na dokładne dane, ile musielibyśmy zainwestować, aby rzeczywiście realnie zarobić na tym rynku, na bitcoinie 1 milion złotych. Pokazuję to specjalnie po to, by pokazać przede wszystkim, że dotychczas to zrobienie tego 1 miliona złotych wcale na tym bitcoinie nie było takie trudne i dało się to zrobić naprawdę bez kombinowania, przechodzenia w altcoiny i po prostu trzymaniu tego w bitcoinie. Już pokazuję to na dwóch konkretnych scenariuszach. Scenariusz pierwszy to w 2020 roku zakupujemy bitcoina, gdy on kosztuje 5000 dolarów. Zakładamy, że zainwestowaliśmy wtedy 20 tysięcy złotych. W 2021 roku sprzedajemy tego bitcoina po 60 tysięcy dolarów za sztukę. Zrobiliśmy tym samym wtedy 12x, pomnożyliśmy te 20 tysięcy przez 12, czyli na obecny moment po tej sprzedaży mamy 240 tysięcy złotych. W 2022 zakupilibyśmy bitcoina za tą całą sumę 240 tysięcy złotych po 20 tysięcy dolarów za sztukę, jeśli chodzi o cenę bitcoina właśnie w tym roku, jaką dało się osiągnąć i nie było to również nic nadzwyczajnego, ponieważ bitcoin w tej cenie, w tych przedziałach cenowych 16, 22, 23 tysiące za sztukę naprawdę przebywał stosunkowo długo. W 2024 roku sprzedalibyśmy naszego bitcoina, już bylibyśmy poza rynkiem, bo sprzedalibyśmy go, gdy on kosztował 95 tysięcy dolarów za sztukę, czyli od tego ostatniego wrzucenia w bitcoina w 2022 roku zrobilibyśmy mnożnik prawie razy 5, dokładnie 4,75, czyli razem mielibyśmy już 1 140 000 złotych. Więc wystarczyło zainwestować 20 tysięcy złotych w bitcoina w tamtej bessie by dwa cykle później, dokładnie przy tym drugim cyklu, już osiągnąć pułap miliona złotych. Scenariusz drugi to też jest bardzo ciekawy scenariusz, który chciałbym Ci pokazać. W 2020 roku kupilibyśmy bitcoina po 5000 dolarów. Nasza inwestycja wtedy wynosiłaby, czyli kwotę, którą wrzuciliśmy do rynku, byłaby to taka sama kwota, czyli 20 tysięcy złotych. I uwaga, przegapilibyśmy moment górki w tamtym cyklu, czyli nie sprzedalibyśmy bitcoina po 60, 65 tysięcy dolarów za sztukę, tylko no niestety była to nasza pierwsza hossa, więc musieliśmy przetrzymać to do tego cyklu i w tym cyklu sprzedalibyśmy po 95 tysięcy dolarów za sztukę. To oznacza, że zrobilibyśmy 19x. Pomnożylibyśmy nasz wkład początkowy przez 19 i mielibyśmy wtedy, co prawda, nie milion złotych, a 380 tysięcy złotych. Jednakże patrząc na to, że w 4 lata, nawet przegapiając jedną górkę, jedną hossę, jeden szczyt, tylko przeczekalibyśmy do kolejnej hossy i można było faktycznie pomnożyć to przez 19 swój wkład początkowy, jest to mega, mega duży wynik. Myślę, że nikt by nie płakał, gdyby też wrzucił wtedy te 20 tysięcy złotych, przegapił górkę tamtej hossy i teraz się skeszował. Ale uwaga, to bardzo ważny komunikat do Ciebie. To nie oznacza, że inwestycja w bitcoina w każdym momencie zawsze jest tak super opłacalna, by generować na przykład te 19x i faktycznie móc chwalić się takim mnożnikiem swojego wkładu początkowego. Zwróć uwagę na to, że gdybyś zainwestował w bitcoina i wrzucił te 20 tysięcy złotych swojego majątku w 2020 roku, gdy bitcoin kosztował 60 tysięcy dolarów, to w najlepszym scenariuszu, gdybyś nie spanikował podczas bessy i nie sprzedał tego bitcoina ze stratą, tylko przeczekał do kolejnego cyklu i do tego momentu, w którym obecnie jesteśmy, to przy założeniu, że bitcoin kosztował 95 tysięcy dolarów, jeszcze tam kilka dni temu, za jednego bitcoina, to mielibyśmy po tej sprzedaży około 31 666 złotych. Zrobiliśmy troszkę ponad 11 tysięcy złotych zysku, tak? Wrzuciliśmy 20 tysięcy złotych, a mamy po tych 4 latach tam 11 600, prawie 700 więcej. Więc okej, zarobiliśmy, nie jest najgorzej. Jednakże chcę Ci tym pokazać, że nie zawsze jest idealny moment do tego, by wchodzić w dany rynek, bo Wtedy też właśnie działamy sobie na niekorzyść, jeśli chodzi o prawdopodobieństwo zarobku właśnie na tym konkretnym rynku. Przede wszystkim musisz wiedzieć, że są takie momenty, być może jak teraz, że faktycznie wrzucenie swoich oszczędności w ten rynek będzie wiązało się z dużym ryzykiem, bo jeśli jesteśmy początkującym inwestorem na tym rynku, to naprawdę możemy spanikować i sprzedać na stracie i po prostu stracić swoje pieniądze bądź ich część. A dwa, nawet gdy ogarniamy swoje emocje i przeczekamy do kolejnej hossy, to nadal to może nie być tak opłacalne, jak zainwestowanie w odpowiednim momencie, przede wszystkim podczas bessy. Czy warto teraz kupić bitcoina? Gdybym mówił sam do siebie, gdybym dopiero poznawał ten rynek, była to pierwsza hossa przede mną, powiedziałbym sobie po pierwsze, nie, nie wchodź, nie wchodź, obserwuj to, po prostu zacznij się edukować, zobacz, jak to wygląda, analizuj to, przede wszystkim spędzaj z tym rynkiem czas, obserwując, oglądając. Drugą radę, którą bym sobie dał, to gdyby już tak usilnie, usilnie chcieć wrzucić pieniądze w ten rynek dziś, na obecny moment, to gdybym sobie ustalił tą kwotę, którą mogę stracić, czyli chcę wrzucić w ten rynek, to gdy już ją ustalę, to wyciągam sobie 10-20% z tej kwoty i tylko te 10-20% wrzucam. Dlatego, by potraktować to jako taki element trochę nauki, bo nie ukrywajmy, że też dzięki temu, że będziemy musieli nauczyć się, jak kupić tego bitcoina, jak to dokładnie wygląda z tymi cząstkami bitcoina, gdzie przechowywać bitcoiny, jak to robić najlepiej, jak zalogować, zarejestrować się na poszczególnych giełdach, gdzie tego bitcoina na przykład można kupić. No to wszystko nie będzie polegało tylko i wyłącznie na poznawaniu teorii, nie wiem, z YouTube'a, z poradników, tylko będzie również wymagało tej praktyki, a te pierwsze kroki są równie istotne, stąd też myślę, że można nawet byłoby powiedzieć, że to drugie rozwiązanie jest bardzo ciekawe, bo to też dodatkowo może nam pokazać, jak my zachowujemy się podczas tych spadków, kiedy one następują. Zrozumiemy też po prostu troszkę bardziej, jak to wygląda wszystko w rzeczywistości. Bardzo ważne jest też to, by zrozumieć to, że jeśli chcemy zainwestować dzisiaj, bo odjeżdża ten pociąg, Bitcoin prawie kosztuje 100 tysięcy dolarów za sztukę, ale wierzymy w to, że on będzie za miesiąc, dwa kosztował 200 tysięcy dolarów za sztukę, to w tym wszystkim istotne jest to, by wiedzieć, że nie jest to najważniejsze, a najważniejsze jest to, czy my wyjdziemy w odpowiednim momencie. A wyjście idealnie na samej górce jest bardzo ciężkie i nie jest to niczym trudnym, by przespać wyjście z rynku kryptowalut, czyli po prostu będziemy myśleli, że to jedna z kolejnych korekt na tym rynku, 30-40% korekty to norma.
Więc będziemy myśleli, że to korekta, a po tej korekcie przyjdzie kolejna korekta i jednak się okaże, że wchodzimy do bessy. I tak samo było w tamtej hossie. Nikt się za bardzo nie spodziewał tak szybko przyjścia bessy i wszystkich rynek zaskoczył. Więc trzeba być na to przygotowanym, że gdy już chce się zainwestować teraz i wierzy się w 200 tysięcy, czyli zrobi się razy dwa, no to pytanie, czy się zrobi to razy dwa, czy Bitcoin się zatrzyma na 180, 150 tysiącach i zawróci. Trzeba być tego świadomym. To niezależnie od tego, do jakiej ceny dojdzie Bitcoin, jaki będzie jego szczyt w tym cyklu, to najczęściej, jeśli wierzymy, że znów to będzie wyglądało w miarę podobnie do poprzednich cykli, to w bessie powinien on od szczytu spaść między 40, 50, 60, 70, 80 nawet procent, więc nawet licząc między 50 a 80%, to tam jest największa szansa, że gdzieś ten dołek bessy nam wybije. Więc mając to na uwadze, możemy sobie zobaczyć, że jeśli Bitcoin w tym cyklu na szczycie jego ATH miałoby 150 tysięcy dolarów i spadnie nam 60%, to Bitcoin będzie kosztował 60 tysięcy dolarów na dołku. Gdy Bitcoin osiągnie w tej hossie 200 tysięcy dolarów jako ATH i spadnie o 60%, to Bitcoin będzie wtedy kosztował 80 tysięcy dolarów. Więc jeśli miałoby się to powtórzyć, można powiedzieć, że jeśli oczywiście Bitcoin i ATH Bitcoina w tej hossie nie byłoby wyższe niż 200 tysięcy dolarów, to raczej będziemy mogli jeszcze tego Bitcoina kupić taniej, niż można go kupić teraz. To też nie jest na 100% i tak jak mówiłem, nic nie ma na 100%, ale tak sobie analizując to w ten sposób, można też gdzieś ten cień szansy mieć. Co więcej, trzeba również mieć scenariusz, że hossa zaraz się skończy. Tak jak mówiłem, tego nikt nie wie. Dlaczego w sumie miałoby się to nie zatrzymać na 120 tysiącach dolarów? Na przykład, gdy Bitcoin zatrzymałby się na 110 tysiącach dolarów, to zjazd o 60% spowodowałby to, że Bitcoin kosztowałby 44 tysiące dolarów. Nie wiadomo, czy tak będzie, ale tak samo może być ten scenariusz, jak ten scenariusz, że Bitcoin w tej hossie będzie kosztował 300 tysięcy dolarów. Altcoiny, droga na skróty czy do bankructwa? Jest też część osób, która łączy ze sobą taką strategię, która polega na tym, że w odpowiednim momencie na rynku, czyli już przypomnę, nie teraz, tylko w bessie, wchodzi w Bitcoina swoim kapitałem, a później w odpowiednim momencie przechodzi częścią lub całością, w zależności od tego, jakie ryzyko chce ponosić, w odpowiednie altcoiny, które ze względów psychologicznych w odpowiednich momentach hossy generują, przynajmniej było tak do tej pory w tamtych hossach, generowały większe zyski. Czyli przykładowo taka osoba wchodziła sobie mniej więcej w dołku Bitcoina, robiła na przykład na nim razy 3, razy 4, razy 5, załóżmy, że robiła razy 4, A potem, gdy wchodziła właśnie w te altcoiny i te altcoiny robiły razy 10, razy 15. Załóżmy, że zrobiły razy 10, co w tamtej hossie było naprawdę realistyczne i wiele osób właśnie tak się cashowało, to łącznie w swoją inwestycję z kryptowalut te osoby zrobiły razy 40 swój wkład początkowy. Wrzuciły na przykład 10 tysięcy złotych w bitcoina, zrobiły razy 4, czyli miały 40 tysięcy złotych i altcoiny zrobiły im razy 10 z tej sumy, więc wygenerowały one 400 tysięcy złotych. Więc taka strategia też ma miejsce, jednakże tym bardziej nie polecam jej całkowicie początkującym osobom, które z jeszcze większym prawdopodobieństwem stracą swoje pieniądze z altcoinów i gdy zainwestują je w altcoiny. Chociażby ze względu na to, że jeśli będzie tąpnięcie, będzie korekta, bądź przyjdzie po prostu bessa, to wiele altcoinów już nigdy nie wraca do swojego poprzedniego szczytu. Tak więc to nawet nie chodzi o późniejsze przeczekanie do kolejnej hossy, tylko o możliwy scenariusz, że już nigdy nie będziemy mieli tyle pieniędzy, ile zainwestowaliśmy. Więc to też jest obarczone dużo, dużo większym ryzykiem. Na sam koniec chciałbym podzielić się trzema najistotniejszymi informacjami z tego filmu, które warto zapamiętać na dłużej bądź na zawsze. Po pierwsze, pamiętaj, nigdy nie ma stuprocentowej szansy na to, że jeśli coś się wydarzyło raz, to wydarzy się po raz kolejny. Ponadto nigdy nie ma stuprocentowej szansy na to, że jeśli dany ekspert zarobił na tym rynku bardzo dużo pieniędzy we wcześniejszych hossach, to podczas tej hossy, gdy na przykład radzi, nie pomyli się. To też jest możliwe, więc nigdy nie ma stuprocentowej pewności i trzeba być świadomy przede wszystkim tego ryzyka. Po drugie, większość osób, które zainwestuje w ten rynek, straci swoje pieniądze bądź po prostu zmniejszy swój wkład początkowy. Więc patrząc na to, zastanowiłbym się kilka razy, czy warto wchodzić w obecnym stanie hossy. Po trzecie, zwiększaj sobie szanse prawdopodobieństwem. I jest to jak najbardziej możliwe. Przede wszystkim prawdopodobieństwo, jak dla mnie, wskazywałoby inwestować w ten rynek, gdy już chcemy w niego zainwestować, w odpowiednich momentach. Wtedy, gdy tak zwanie leje się krew. Teraz wszyscy są na plusie. Obojętnie, kiedy zainwestowali, to wszyscy są na plusie. A nie jest to zbyt dobry wskaźnik do tego, by dopiero wchodzić w taki rynek. Najczęściej kończy się to, tak jak drugi punkt mówi, stratą. Więc myśl mądrze o swoich inwestycjach, o swoich pieniądzach. Dzięki wielkie za oglądanie tego materiału wideo. Daj znać w komentarzu, co ty myślisz o tej hossie, co myślisz o inwestycjach w kryptowaluty, a tutaj inne z materiałów, które serdecznie polecam ci obejrzeć.